Serdecznie witamy panią dyrektor, naszych nauczycieli i was, koleżanki i koledzy, na dzisiejszym spotkaniu, które odbywa się z dziewięćdziesiątej trzeciej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Pragniemy wszystkim przypomnieć, że jedenastego listopada obchodzimy nasze święto narodowe, Święto Niepodległości. Jest ono symbolem miłości do ojczyzny, walki o wolność, symbolem wiary i symbolem zwycięstwa.
Na pewno słyszeliście, że kiedyś, dawno temu, Polska była w niewoli i po prostu nie istniała. Nie było jej nawet na mapie przez ponad wiek. Żył jednak polski naród i jego kultura. Polakom, naszym pradziadom, bardzo zależało na tym, abyśmy mogli żyć w wolnym kraju. I dokonali oni tego wielkiego czynu. Wyzwolili nasz kraj spod jarzma zaborców. Ale nie myślcie, że przyszło im to łatwo. Kosztowało ich to wiele krwi i cierpienia. Dzisiaj zapraszamy Was na lekcję historii ukazującą drogę, jaka wiodła Polaków do odzyskania wolności.
Jest rok tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi. Trzej potężni sąsiedzi Polski, Rosja, Austria i Prusy, korzystają z osłabienia naszego kraju, zabierają część naszych terenów i wprowadzają własne rządy.
W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim następuje drugi rozbiór Polski, tym razem bez udziału Austrii. Jak widzicie, nasza ojczyzna jest już małym skrawkiem ziemi. Po tych dwóch rozbiorach Polacy czynili ogromne wysiłki, aby przywrócić ojczyźnie wolność. Szansą na jej odzyskanie miało być powstanie kościuszkowskie, które wybucha w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. A czy pamiętasz, kto walczył pod wodzą Tadeusza Kościuszki?
Oczywiście, Kościuszko uważał, że zwycięstwo może przynieść włączenie do walk chłopów i mieszczan. Zebrał więc oddział chłopskiej piechoty.
A jaką bronią walczyli? Czy mieli karabiny?
No coś ty, do walki wykorzystywali kosy osadzone na sztorc, dlatego nazywali ich kosynierami.
Kosyniarze Kościuszki, gdzie idziesz z tą kosą? Przecież żniwa na polach już dawno się skończyły.
Do naczelnika idę, bo wieści mnie niosą, że znów będziemy walczyć dla ojczyzny miłej.
Gdzie twój mundur i szabla? Cóż to za żołnierz z ciebie? Masz na głowie krakuskę, a na grzbiecie sukmanę. Jakże to tobą, jakże ty to, to pomożesz ojczyźnie w potrzebie? Cóż to za wojsko świetnie wam zbierane?
Ja chcę mieć wolną Polskę. Spełnię to marzenie. To co, że w chłopskim stroju, cóż, że głodny, bosy, kiedy surmy zagrają żołnierzom do boju, w pierwszym szeregu zalśnią nasze ostre kosy.
Powstanie upada. Waleczność kosynierów nie mogła przesądzić o jego zwycięstwie. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku państwa zaborcze Dokonują ostatniego rozbioru Polski. Nasza ojczyzna przestaje istnieć na mapach.
Nasz naród jednak nie ugiął się pod jarzmem zaborcy. Wielu było takich, którzy przygotowywali się do walki o zwycięstwo, a następnym krokiem ku niepodległości był wybuch powstania listopadowego.
Niestety i to powstanie upada. Wielu, wielu jego uczestników wywieziono na Sybir. Inni masowo opuszczali kraj, wyjeżdżając na przykład do Francji. Wśród nich był największy polski poeta Adam Mickiewicz i sławny kompozytor Fryderyk Chopin.
Polacy mimo tych niepowodzeń nie tracili nadziei do odzys- na odzyskanie niepodległości. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku jeszcze raz zerwali się do boju, organizując kolejne powstanie, które do historii przeszło jako powstanie styczniowe. Było największym z powstań i najdłużej trwało. Jednak i ono po półtora roku zostało, zostało krwawo stłumione, a ci, co brali w nim udział, surowo ukarani.
Wśród styczniowej nocy słychać w kuźni głosy. Zanim wstanie ranek, kuć trzeba nam kosy.
Powstanie styczniowe to smutne powstanie. Za udział w rozruchach karą jest zesłanie.
Więc Sybir majątków ziemskich konfiskata, tak powstanie ziemian, wsi do miast wymiata.
Polacy prześladowani i skazani na tułaczkę nie tracili ducha. Wierzyli, że Polska odzyska niepodległość. Wiedzieli, że ojczyzna w sercach się zaczyna, że naród przetrwa, że jej rodzina nauczy swoje dzieci, jak być Polakami.
Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
W
W jakim kraju?
Polskiej znów.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czy, czym zdobyta?
Krwią i bliźnią.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę.
Przyszedł taki czas, ale dopiero na początku dwudziestego wieku.
Tysiąc dziewięćset czternastym wstrząsnął światem. Wybuchła pierwsza wojna światowa.
Synkowie moi, poszedłem w bój, jako wasz dziadek, a ojciec mój. Synkowie moi, da nam to Bóg, że spadną wreszcie kajdany z nóg. Szczęściem zakwitnie krwią wieków żyzny łan naszej wolnej ojczyzny.
Rosja, Austria i Prusy stanęły do walki przeciw sobie. Polacy organizowali polskie oddziały wojskowe u boku walczących ze sobą Rosjan. Z wiarą, że walka ta przyniesie Polsce niepodległość. Walczyli znowu. Znowu. Zwykła szara piechota, a jednak nadzwyczajna.
Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Grają im surmy, nie huczy im róg, a śmierć ich pod stopy się miota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Klęski ponoszone przez wymienione mocarstwa, Rosję, Austrię i Prusy, były silnie, pilnie śledzone przez Polaków, gdyż dawały znowu nadzieję na odzyskanie wolności. Tym razem miały się one spełnić. szóstego sierpnia Józef Piłsudski, późniejszy naczelnik państwa, rusza ze swymi legionami do boju.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to huragany stos. Legiony to żołnierska buta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ile mąk, ile cierpienia, o ile krwi przelanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Krzyczeli żeśmy ztumanieni, nie wiedząc nam, że gdzieś to móc. Leliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz drogi wódz. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos Smutne było żołnierskie życie. Bracia, synowie, ojcowie szli na wojnę i nie wiedzieli, czy wrócą. Tęsknili za domem. Jedynym sposobem na przetrwanie tułaczej doli i ciężkiego losu były piosenki żołnierskie.
Dziewięćset osiemnasty. Wielka radość! Koniec wojny! Wszyscy trzej potężni zaborcy ponieśli klęskę. dwunastego listopada Polska odzyskuje niepodległość. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli znowu pojawia się na mapach świata.
Mówiono, żeś Jezus zbawił pokój, byłaś samotna i przez świat wzgardzona, że na niewolę skazano cię długo, dziś zmartwychwstałaś, Polsko odrodzona.
Tęczą dwubarwną zalśniłaś nad nami, biało-czerwoną mgłą się rozpościerasz. Ci, co nad losem twym płakali długo, już nie pozwolą, by śmiało umierać.
Ojczyzna ma droga, to cały ten kraj, te lasy i pola, ten ogród i gaj, to strumień, co srebrnie pod słońca blask drga, to wszystko, to wszystko ojczyzna ma.
My dziś wyrażamy swą wdzięczność i uznanie wszystkim tym, którzy walczyli i ginęli za naszą Polskę. Wzruszamy się, gdy na podium olimpijskim stoi Polak i słychać dźwięki Mazurka Dąbrowskiego. Poznajemy polską literaturę i kulturę. Uczymy się historii ojczyzny, śpiewamy o ojczyźnie i wielkich Polakach. I to jest nasz patriotyzm.
Z głębi dziejów, z krain mrocznych, z puszcz odwiecznych, pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, klenot Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączony myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Wtedy, kiedy los nieznany rozsypywał nas po kątach, kiedy obce wiatry gnały, obce orły na proporcjach, przy ogniskach wybuchała niezmożona nuta swojska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Rzucał uczeń portret cara, wciąż świetny znosił modły, opatrywał wóz Rzymała, dumne wiersze pisał Norwid. I kto szablę mógł utrzymać, ten formował legion wojska. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Matki, żony w mrocznych izbach wyśpiewały na sztandarach, a swój honor i ojczyzna i ruszała w pole wiara. I ruszała wiara w pole, od Chicago do Tobolska. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby
Ja chciałam bardzo serdecznie, jeszcze pięć minut wam zajmę, mali patrioci, dobrze? Ja bardzo chciałam podziękować klasie trzeciej A. Jestem pełna wzruszenia. Posłuchajcie, tak jak powiedziały te dzieci, które wystąpiły przed chwilą do, yy, przed wami, była to wspaniała lekcja historii. Była to wspaniała lekcja przeszłości, przeszłości naszej, polskiej, smutnej, czasem krwawej, ale pełnej odwagi i pełnej patriotyzmu. I właśnie na tej przeszłości nasi dziadowie zbudowali tą teraźniejszość. Wiecie, co jest teraźniejszość? To jest tu i teraz, prawda? Czyli to, że jesteśmy tutaj, w polskiej szkole, uczymy się po polsku, mamy kochających rodziców i jesteśmy szczęśliwymi dziećmi. A właśnie ta teraźniejszość dobra, to na pewno zbudujecie wy już tą przyszłość dobrą, tak? Bardzo mądre słowa padły z tej, z tej strony, kiedy klasa trzecia A powiedziała, że nie trzeba przelewać krwi i nie trzeba już teraz umierać za Polskę, ale to wcale nie znaczy, że nie jesteśmy wszyscy patriotami, bo patriotyzm to jest również i przede wszystkim miłość do ojczyzny, duma z tego, że jesteśmy Polakami, że posługujemy się językiem polskim i że śpiewamy o tym, co było i myślimy o tym, co będzie. Wasz patriotyzm i nasz patriotyzm to również dzisiejsze spotkanie i dzisiejszy apel. I dlatego też serdecznie dziękuję trzeci, klasie trzeciej A i paniom, pani Asi i pani Kasi za prawdziwie patriotyczne doznanie i przeżycie. I jeszcze raz wielkie brawa.
Dziękujemy bardzo za przybycie.